I zobaczymy, co ta płaszczka będzie robić nam. Z tego, co mi się wydaje, to płaszczki to nie są takie, kurde, niegroźne stworzenia. Ej, gdzie ten rekin? O Jezus Maria! Halo, halo, to znowu ja z tej strony. Witam was w kolejnym odcinku z gry Raft. No i słuchajcie, postanowiłem, że co niedzielę będę mógł zrobić sobie odcineczek z jakiejś innej gierki. Nie z tych yy, gier, co aktualnie serię prowadzę, tylko właśnie jakieś takie yy, gierki typu Raft, może Grounded, bo też ostatnio się pojawił update, też by można było obczaić sobie tą grę, jak to wygląda tamten update. Dajcie znać, co o tym myślicie, bo co niedzielę byśmy sobie mogli e, pograć po prostu w coś innego. No wydaje mi się, że to jest dość e, ciekawy pomysł, słuchajcie. No i już pierwszą zmianę, słuchajcie, którą zauważyłem. Zobaczcie, nie ma beczek, tylko są takie skrzynie teraz. Ja bym chciał zobaczyć, jak to wygląda, bo jeszcze kurde nie widziałem tego na, na wodzie. Jak to wygląda na wodzie? Pojęcia nie mam. Z nowych rzeczy, czekajcie, sprawdźmy w ogóle tutaj, bo mamy Engine Controls. Jeszcze nie jest przetłumaczone, ale to jest to, o czym ja mówiłem już bardzo dawno temu. Czyli dźwignia, żeby uruchomić wszystkie silniki. Nauczmy się tego i zacznij, zróbmy se to. O, zróbmy se to od razu może. Zróbmy se to od razu. Wydaje mi się, że to będzie tutaj. Tak jest, Engine Controls. I teraz bierzemy odpadki. Sześć sztab tytanu, dwie śruby i układ scalony. Na szczęście wszystko mam, nic nie muszę kraftować. Troszkę mam tu młynek. Zbieram drewno, słuchajcie, żeby wybudować nowy domek z nowych rzeczy. Eee, no bo, no bo nowe, nowe budynki można budować. Aczkolwiek jest... A w sumie czekajcie, te badanki se zostawię. Jest w sumie mm, spoko rzecz. Już wam pokażę też zaraz, o co dokładnie to chodzi z tą nową rzeczą. Znaczy nową rzeczą. Ciekawy jestem, czy, czy można zamienić i pomalowane, czy by było. Ale raczej wątpię. Już wam pokażę. Jak wybierzemy sobie młotek, tutaj mamy naprawy i możemy sobie, yy, zobaczcie, yy, zamienić na drewno, zamienić na, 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 ten, na liściastą ścianę albo na solid wood. I solid wood to jest właśnie ca całe te, wszystkie te nowe budynki. Oprócz tego, zobaczcie, to jest też coś, co nam brakowało, czyli czubki dachu. Czubki dachów. Mamy wszystkie rodzaje czubków dachów. Mamy też takie rogowe czubki. Mamy takie skrzyżowanko czubki i takie, znaczy w sumie takie skrzyżowanko takie potrójne, takie poczwórne. I no, kurde, powiem wam szczerze, że no, zmieniło się sporo. Szkoda, kurde, że ja budowałem tratwę, jak, jak tego nie mieliśmy. Skrzynie wyglądają chyba inaczej.
Tak mi się wydaje, słuchajcie. Ja się w ogóle prześpię, żeby było jasno, no bo nic kompletnie nie widzimy. Co się jeszcze zmieniło? Wydaje mi się, słuchajcie, że zmienił się wygląd ziemi. I szczerze mówiąc, wydaje mi się, że wcześniej wyglądała ta ziemia lepiej. Nie wiem, możecie dać znać w komentarzach, jeśli ktoś z was pamięta, jak to wyglądało. Jestem ciekawy, czy są jakieś nowe skarby. Ej, patrzcie, to tak się naro-, tak, tak po ukosie się to stawia. Ciekawe. Gdzie byśmy mogli sobie to postawić? Ja myślę, że... Dobra, nie, wiecie co? Ja chcę tak. Eee... O, właśnie, tak chcę. I... I tu sobie to postawię. Dobra, a jak to podłączyć? Nieważne. Ej, patrzcie, beczki też są. Beczki są i są... I są też skrzynie. O. Ej, to super, to więcej ludzików jest. Ej, to kurde. No to bardzo, bardzo fajnie moim zdaniem. Wyspy. Kurde, no fajnie by było też zatrzymywać się na wyspach, żeby zgarniać sobie skarby przy okazji. Ej, patrzcie, jakieś paczuszki. Potrafisz dywan. Okej. Nie ma animacji za bardzo jak ten. Potrafisz obraz. Co? Czekajcie, gdzie są dekoracje? Dywany. Dywan i dywan mamy, zobaczcie. Obraz. Można tworzyć obrazy. Żółty barwnik trzeba. Zaraz sobie to zrobimy. Ej, kurde, to ile tych... Ile tych mebli jest? Róże można zrobić. Czerwony kwiat i glina. Ale jaja! Czekajcie, mam czerwony kwiat. A mam gliny trochę? Na pewno mam. Zróbmy to. Malutkie to jest. Szkoda, że na tym stole nie mogę tego postawić. Dobra, idziemy na górę. Eee, może tu... Tam jest but. Tu to postawię. Tu jest akurat wolny parapet. Pyk. I mamy róże. Eee, zróbmy może ten obraz też. Przy okazji. Czy mam? Mam. Proszę bardzo. Obraz. Gwóźdź. To mamy tu. I deski. Jakim cudem ja nie mam desek? Schowałem wszystkie po prostu. Dobra. I taki malutki ten obrazek, obraz jest, ale gdzieś sobie go możemy tutaj powiesić. Hmm, tylko czy tutaj, czy tutaj na górze? Tutaj na górze mam głowy. Brakuje mi cały czas głowy rekina, ale to dobra, to tam nieważne. Powiesimy sobie ją gdzieś indziej. Tu sobie powieszę ten obraz. I to jest jakaś wyspa, zobaczcie. Ej, ale ładny ten obraz jest. Naprawdę ładny ten obraz jest, kurde. Ja bym sobie taki obraz V... Ej, patrzcie! Płaszczka!
No nie gadajcie! W sumie delfiny chyba jeszcze są, z tego co pamiętam. Ja zapomniałem o tych nowych tych stworzonkach. I trzeba wszystko obczaić. Zaraz kurde zabijemy tą płaszczkę w takim razie. O ile w ogóle to jest możliwe. Ja nie jestem pewny, czy one mnie będą atakować, czy nie. Na pewno rekin mnie będzie atakować. Dobra, mamy rekina. Płaszczka mnie nie atakuje. Czekajcie, ja załatwię rekina może. Tylko tak, żeby nam tratwa za daleko nie odpłynęła. I zobaczymy, co ta płaszczka będzie robić nam. Z tego, co mi się wydaje, to płaszczki to nie są takie, kurde, niegroźne stworzenia. Ej, gdzie ten rekin? O Jezus Maria! Ale się przestraszyłem, no gdzie ten rekin był? Zniknął nagle i się pojawił. Dobra, mamy rekina. Ej, dobra, bo ta płaszczka odpłynęła mi. I to ciekawe, ej kurde, jak... Ciekawe, co, co zrobić z tą płaszczką. Ona ucieka, ona nic nie robi. Ale uciekła głęboko. O cholera. Czemu ona tak głęboko uciekła? Kurde, no tak jej nie zabiję. Boję się tam wpływać, szczerze mówiąc. Jeszcze nigdy tak głęboko nie wpływałem. Patrzcie, ona zniknęła tam już. Ale lipa. Kurde. Dobra, no może wróci. Może wróci, to ją zabijemy znowu. Eee, delfinów nie ma jeszcze. I chyba jeszcze coś było nowego, nie jestem pewny. Musiałbym sprawdzić, kurde. Czyli w ogóle jeszcze nowe schematy mamy ze skrzynek. To ciekawe, ile tych schematów dodali. Coś czuję, że nie uda mi się tego wszystkiego sprawdzić na jednym odcineczku, więc w następną niedzielę najwyżej pojawi się kolejny odcineczek z Rafta. W ogóle to dajcie znać, co o tym myślicie. Czy to jest dobry pomysł, żeby tak co niedzielę sobie robić jakieś takie właśnie losowe serie, losowe, czy może nie losowe, czy jak to kurde nazwać? Dobra, czekajcie, zobaczmy, czy tą płaszczkę tutaj gdzieś mamy. O nie, ta płaszczka uciekła. Płaszczka uciekła, dobra. Eee, właśnie, jeszcze jedna rzecz. Jak to uruchomić ustrojstwo? O, działa! A, bo to to jest dźwignia, to jest kierunek. Ja płynę w drugą stronę. Pyk, zmieniamy kierunek. Ale super to jest! Ale super! Czyli tu musimy nacisnąć, żeby wyłączyć i włączyć silniki, a tutaj klikamy na tą dużą dźwignię, żeby zmienić kierunek ee, jazdy, że tak powiem. Trawka jest? Jest. No to zwierzątka nie umrą, chociaż koziołek głodny jest, widzę. Dobra, nie, najadł się. I drugi koziołek jest głodny. I czemu to od razu podlewa?
Kurde, to jest troszeczkę słabe, e, że to od razu podlewa. A tu co się dzieje? Czemu to nie podlewa? Bateria się skończyła. Dobra, nieważne. Zastanawiam się cały czas, gdzie wybudować ten nowy domek. I wydaje mi się, że no nie chcę nic burzyć. Ewe- ewentualnie moglibyśmy podmieniać tutaj dzięki, dzięki tej nowej opcji też. Ale wydaje mi się, że zbudujemy sobie po prostu coś nowego. Ciekawe, czy są... O kurde, patrzcie, wzmocni... Ochrona dla twoich podpór. Ale jakich podpór? A, okej, dobra. Zmienił się obrazek po prostu. Zmienił się obrazek po prostu. Czyli to jest zwykłe ulepszenie, ale to jest ten, ale zmienił się obrazek. No dlatego tak, kurde. Ten, no. Troszkę mnie to zszokowało. Dobra, to w takim razie możemy chyba się zająć tą przebudową. I wydaje mi się, że tutaj po prostu do tyłu wybuduję jakiś taką, jakąś taką platformę i postawimy sobie tu domek. To chyba będzie najlepszy sposób po prostu. Nie jestem pewny, na ile mi drewna wystarczy, no ale to będziemy cały czas sobie e, zbierać drewno. No i pięknie, mamy to ulepszone, no to teraz nam już nie zeżre tego rekin. E, w ogóle to jeszcze zapomniałem sprawdzić, czy sprawdzałem. O nie, mamy solidne podpory, czyli mamy inny ten. <laughs> O nie! Czekajcie, czekajcie, czekajcie. A ja mogę to zamienić? Mogę to zamienić, ale zobaczcie, że to kosztuje bardzo dużo i... I będę musiał to ulepszać od nowa. Dobra, to wiecie co? Środek tylko podmienię. Ale o, zobaczcie, trochę odzyskuję materiałów. To spoko, to spoko, to spoko. Już, już się bałem, że nic nie odzyskam. Tylko zużyję całe drewno przez to, nie? Zapomniałem, kurde, sprawdzić, czy jest inna podłoga, no. Ale, ale to, to spoko, to jakoś se poradzimy, słuchajcie. Jakoś se poradzimy, bo zrobimy tak, że nie będę zamieniał tych ulepszonych już, a domek postawimy tu, gdzie jest ulepszona podłoga, czyli tutaj już nie będziemy tego ulepszać, a ten, a domek będzie tutaj sobie stał. Wydaje mi się, że to będzie w miarę git wyglądać. I teraz tak, ściany, solidne ściany, zobaczcie, mamy solidne ściany. No i jedziemy, tutaj jakieś okienko se postawię. O, proszę bardzo, tak se zrobimy. Tak se zrobimy. Eee, okienko, tutaj będą jakieś drzwi, okienko i nie mamy desek. Dobra, zróbmy drzwi. No ładnie to wygląda. I okna też takie wzmocnione. Pięknie.
I jeszcze jedno okienko. Mamy trzydzieści desek. No, no tak średnio bym powiedział, no tak średnio bym powiedział. Zrobimy sobie schody na poddasze. Nie będziemy piętra robić, zrobimy od razu daszek. Nie będziemy tutaj za bardzo szaleć, bo ja nie mam materiałów na to. I chciałbym, słuchajcie, zrobić sobie... Ale super te schody są, ale są super te schody. Eee, kurde, tylko gdzie te schody zrobić? Jak te schody zrobić? Nie mogę na rogu zrobić, bo na rogu będziemy mieli tutaj dach od razu. Eee, więc no, nie możemy tak zrobić. To, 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 to zrobię może tutaj tak, o. Na środku, co mi tam? Znaczy na środku, no tak nie na środku, ale tak trochę na środku, nie? Chyba że zrobimy podwójne... Nie, podwójne nie ma sensu, bo to kurde za dużo miejsca będzie zajmować nam. Musimy zrobić teraz... A czekajcie, czy by... moglibyśmy to zrobić? Na schody? O, chyba nie. Chyba nie. Chyba będziemy musieli podłogę zrobić po prostu taką wzmocnioną. A do tego musimy słupki zrobić. I słupki, patrzcie, też mamy wzmocnione słupki. To też warto zrobić. Zróbmy sobie taki słupek. Ej, fajny taki słupek. Fajnie by maszt może z tego wyglądał. Jakby zrobić maszt. No ale w sumie, kurde, nie da się takiego dużego żagla zrobić. A fajnie by było, jakby się dało. Gdyby się dało taki duży żagiel zrobić. Co to się stało? Czemu to się postawiło od razu? I zmarnowałem deski! Ale mnie, kurde, wyrolowali teraz. A, zobaczcie, tak fajnie się podświetla teraz wszystko. To jest też super. Dobra, ale czekajcie, ja tu potrzebuję też podłogę zrobić, jeszcze jedną. O nie! To ja po złej stronie zrobiłem słupek. No dobra, no to zrobimy w takim razie schody w drugą stronę. Chociaż kurde, tutaj będę miał... Ej, patrzcie, ptaki latają kluczem! O, o! A ja czytałem chyba o tym. Te mewy mogą mnie zaatakować. Chociaż to nie wygląda jak mewy. Ale ptaki latają kluczem. Ej, ciekawe, czy delfin będzie. Rekin jest, dziad jeden przeklęty. Reki... Delfina nie widzę. Delfiny może będą przy wyspach? Zatrzymiemy się jeszcze pod koniec yy, przy jakiejś wyspie. Chociaż kurde, nie wiem, czy zdążymy wszystko sprawdzić, więc prawdopodobnie, tak jak mówię, pojawi się w następną niedzielę kolejny odcineczek z Rafcika. Mamy jeszcze trzy paczuszki, to w sumie sprawdźmy od razu. Potrafisz... Wychodek, no naprawdę? Zrobimy sobie tu wychodek w tym domku w takim razie. Stół, nowy stół mamy, pięknie, stoły, stoły potrzebowaliśmy. Potra... Co to jest? Jakiś cytat, coś? Stwórz. Czekajcie, no postawmy to tu w takim razie. Good things come to those who float. Mhm.
Okej, okej, fajnie, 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 okej, okej. Ehm, dobra. Zróbmy... Kurde, tylko czy ja tu wyjdę? Przecież ja tutaj będę miał dach od razu. Ej, to kurde, to zrobimy jeszcze inaczej. Zrobimy takie jeszcze, kurde, lepsze schody, moim zdaniem. Weźmy troszeczkę desek stąd. O, pięknie, takie schody sobie zrobimy. Zobaczcie, pyk, pyk. Będziemy mieli schodki, super. Eee, tylko że ja nie mam desek, żeby zrobić... Żeby zrobić em, podłogi jeszcze. No ale możemy tutaj już o jakimś daszku pomyśleć, nie? I zrobimy... No zrobimy czterospadowy dach. Czy może lepiej dwuspadowy dach zrobić? A zrobimy dwuspadowy, lepiej to będzie wyglądać, mi się wydaje. A mamy teraz te końcówki wszystkie, no to będzie super. Tylko że kurde, nie mam desek. Halo, deski. Kurde! Za mały domek zrobiłem. Za mały domek zrobiłem. Bo nie sprawdzimy se tych końcówek na dachu. Och, kurde, naprawdę? Dobra, czekajcie. No musimy powiększyć ten domek w takim razie. No nie, nie chcę tego. Ja pierdzielę. I ulepszyło się to, zobaczcie. Jednak się to ulepszyło ten. Jak podmieniłem, to się ulepszyło od razu. A ja nie chcę mieć ulepszonego w środku, więc muszę to zniszczyć. Ajajaj, no wszystko nie tak jak trzeba, no. Wszystko nie tak jak trzeba, niestety. No ale dobra, no po prostu troszeczkę dłużej. Nie! No co to się dzieje? Czemu to się mi obróciło? Kurde, naprawdę? No nie. <laughs> To ja nie wiedziałem, że tak się da, no. Obróć to. Czy to jest dobrze obrócone? Dobrze obrócone. Ja pierdzielę, ile materiałów zmarnowałem. Ile ja materiałów teraz zmarnowałem, to jest niesamowite, no. Kurde, i mamy dużą wyspę i chętnie bym sprawdził dużą wyspę, ale nie mamy w dzisiejszym odcineczku czasu na to, żeby sprawdzić dużą wyspę. Możemy ją sprawdzić w następnym odcineczku, ale ja bym chciał dokończyć też domek, a ja nie jestem pewny, czy starczy mi materiałów na ten domek. No właśnie. <laughs> Ajajaj, i co teraz? Chyba że ominiemy tą wyspę i najwyżej zatrzymiemy się na jakiejś innej dużej wyspie i chyba tak zrobię po prostu. Dobra, słuchajcie, no mam trochę desek, nie jestem pewny, czy to wystarczy, ale no spróbujmy, zaryzykujmy, spróbujmy. E, jak to się buduje tutaj? Cyk, cyk, cyk. Kurde, i się głodny zrobiłem. Mam nadzieję, że znalazłem jakiegoś buraka w beczce.
Mam dwa, super. Dobra, i teraz zostało nam jeszcze tylko zrobić zakończenie. I my potrzebujemy takie dwuspadowe zakończenie. Pyk. No tak, kurde, średnio bym powiedział, się to pojawia, no. O, może tak będzie łatwiej. O, zdecydowanie, zdecydowanie łatwiej. A możliwe, że po prostu... Ale możliwe, że po prostu za nisko stoję, żeby, żeby to wybudować. No fajnie to wygląda. Zaraz zobaczymy sobie, jak to wygląda z drugiej strony. No i przede wszystkim też będziemy potrzebowali, o właśnie, piramidalną taką drewnianą ścianę będziemy potrzebowali. Ej, co to kurde, wyspa. Uderzymy. Ej, patrzcie, skarb wykopany, ja się cofam. Widzicie to? No tak, bo ja przez jakiś czas, słuchajcie, płynąłem w całkowicie przeciwnym kierunku do wiatru. Jak y, pływałem na duże wyspy. O kurde, i teraz zablokowaliśmy się na dobre. Dobra, czterdzieści desek mam. No nie wystarczy na pewno na wszystko. No ale już nie będziemy szaleć. Czy ja mogę tak wybudować? Nie mogę. Dobra, musimy zrobić tak. Wzmocnioną ścianę. A... O kurde. A może bym tu okno pierdyknął? A pierdyknę tu okno. I tutaj z drugiej strony... A wiecie co? Kurde, dobra, z jednej strony na razie zabudujemy. Z jednej strony na razie zabudujemy. Pierdyknijmy solidne to drewniane, cyk. Zaraz zobaczymy, jak to wygląda z drugiej strony. I teraz musimy pierdyknąć. O nie, to musimy obrócić. Cyk. I cyk. Teraz musimy zrobić pół ściankę. Cyk i cyk. No i możemy zrobić tak. Słabo to wygląda moim zdaniem tutaj. Szkoda, że, że to łączenie takie tutaj jest yy, zrobione. A jak to wygląda z tej strony? No całkiem nieźle. No wolałbym jakby troszeczkę ten dach wystawał, to by było lepiej moim zdaniem. A wystaje w sumie ścianka troszeczkę. Czekajcie, zobaczmy to z góry. Widzicie? Taki się tutaj zrobił ten. W sumie spoko to wygląda nawet. W sumie spoko to wygląda nawet. Aczkolwiek nie podobają mi się dachy takie równo zakończone z, ze ścianą. Wolałbym, żeby tam pół centymetra wystawało chociaż. No ale całkiem, całkiem przyzwoicie to wygląda. No ja będę musiał pozbierać jeszcze sporo desek. Zostało mi osiem desek, tą drugą stronę sobie dokończę później. Eee, w takim razie słuchajcie, w rafcie, jeśli ktoś jest zainteresowany rafcikiem, to w przyszłą niedzielę prawdopodobnie na sto procent pojawi się kolejny odcineczek z rafta w następną niedzielę. Eee, bo mamy jeszcze, słuchajcie, do obczajenia malowanie, eee, no i przede wszystkim nowe schematy. Jeszcze zanim zakończymy, postawię ten wychodek. A tu na rogu tak go postawię. I użyjemy tego.
Czekajcie, ja to używam. Zmieńmy kamerę. O, proszę bardzo. Proszę bardzo. Dobra, w takim razie słuchajcie, możecie dać znać, jakie rzeczy jeszcze powinienem obczaić. Jeszcze sobie otworzymy, mam pięć paczuszek z beczek. To ciekawe, czy jakieś nowe schematy będziemy mieli. Półka, taka drewniana półka, spoko. Bed, o, mamy łóżko, już nie będziemy musieli używać hamaku, tylko będziemy mieli łóżko. Otwarta książka, nie wiem do czego to jest, ale pewnie na stole można postawić. I kolejny obraz, super, jeszcze jedna, to jest zasłony. O, można zasłony na okna zbudować. Super, fajna rzecz. Dajcie znać, co powinniśmy obczaić w następnym odcineczku. E, przede wszystkim będziemy musieli malować, przede wszystkim będziemy musieli dokończyć domek. Wydaje mi się, że jeśli chodzi o budowanie, to chyba obczailiśmy wszystko. No i jeszcze mnóstwo schematów prawdopodobnie będziemy mogli znaleźć w beczkach, w skrzynkach, no i przede wszystkim na wyspach możliwe, że będziemy mogli znaleźć coś nowego, więc wyspy też będziemy musieli obczaić, aczkolwiek dzisiaj to nie było nasze zmartwienie. Dziękuję wam za oglądanie, jeśli wam się spodobało, zostawcie łapeczkę w górę, zasubskrybujcie kanał, żeby być na bieżąco, a ja się z wami żegnam, także trzymajcie się, do zobaczenia, cześć!